Siemka, witajcie na kanale. Dzisiaj będziemy rozwiązywać problem ładowania, ponieważ od dłuższego czasu nie mam ładowania na akumulatorze. Jak jest, to skacze, nie wiadomo, o co chodzi. No i co, ostatecznie się okazało, że stator ma przepięcie, znaczy zwarcie jakieś. Możemy sobie to sprawdzić. Niestety, ale na każdym tym jest przebicie, a podobno nie powinno być, tak? Także cóż, będziemy wyciągać stator. Postaram się cokolwiek nagrać, może to komuś się przyda, a może nie. Stator ogólnie znajduje się tutaj. Tutaj mamy kabelek cały. Tu mamy stator, mamy do wykręcenia chyba z 11 śrubek. Wcześniej trzeba będzie olej spuścić. No jak spuścimy olej, no to będziemy wykręcać, zobaczymy. Jeszcze tego nie robiłem, robię to teraz pierwszy raz. Mam nadzieję, że w miarę to pójdzie i nie będzie żadnych niespodzianek. Stator nie będę zakładał nowy, tylko daję do przewinięcia. Podobno akurat w przypadku tych quadów chińskich lepiej właśnie dać do przewinięcia niż kupować kolejny, bo jakościowo wyjdzie lepiej, tak. Także tu już mamy porozkręcane, kabel mamy wyciągnięty, bo on tutaj sobie leciał tam hen hen z drugiej strony, bo ten ogólnie kabel, jakby ktoś nie wiedział, wchodzi do regulatora napięcia, tak? No. A tu wchodzi dokładnie stator, tak, w to miejsce. A tutaj jest wyjście, tak? Tak to wygląda. Nie wiem, czy regulator też nie jest walnięty, no ale najpierw muszę zacząć od statora. Także rozgrzejemy silnik i będziemy demontować to wszystko. I zobaczymy, jak to wszystko nam pójdzie. Trzymajcie kciuki. Silnik już mamy rozgrzany. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie spuszczamy olej, no to spuszczamy go tu. O, mam nadzieję, że widać klucz. Tu dokładnie. O, w tym miejscu jest to spuszczanie oleju. Tu. Także odkręcamy. Spuścimy olej i będziemy działać dalej. Także jak spuścimy olej, to wykręcamy resztę.
Już leci nam olej. Tylko pamiętajcie, żeby spuszczać olej. I później może być bieda. No dobra. I teraz zobaczmy, jak to nam zejdzie. Dobra, stator mamy wyjęty. Jak widzicie, myślałem na początku, bo z tej strony, że wszystko jest ok. Bo z tej to nie wygląda źle. Tutaj jedynie widać, że jest coś uszkodzone w tym miejscu. Ale jak już odwrócimy go, to jest dramat. Tu. To jest to samo miejsce. Tu widać, że co się stanęło. No tutaj zresztą też, także nie miało prawa to działać. Wysyłamy do przewinięcia i będziemy zakładać. Także trzymajcie kciuki za dalszą część.